Powiem wam, kochani, że cieplutko dzisiaj. Na dworze powiem wam, że cieplutko. Ale jeszcze ciemno. U mnie godzina, kurwa, nie wiem, na której jest, ale coś po siódmej. Także jest po prostu zajebiście, nie? Nabrać mocy. Trzeba pospacerować z godzinkę. Dzisiaj bez kijków. Tutaj widzicie na wejściu do ee, pola kempingowego. Wszędzie tu jest. Gdzie nie objechałem, to nawet do toalety nie wjedziecie, bo pilnują. Jak nie masz opaski, jak na all inclusive, to cię nie wpuszczą zwyczajnie. Także widzicie, jeszcze jest tak ciemnawo. Nie wiem, jak tam w Polsce o tej godzinie, ale tu jeszcze jest ciemno. O, pospałem, wyro zaścielone, kawka zrobiona, żelatynka, kochani, zalana, bo piję żelatynkę. Także powiem wam, że jest słodko. Idziemy sobie ze trzy minutki sobie pierdolniemy na molo. Troszeczkę po myślonku zastanowić się nad dobrym dniem. Ważne, manifestować, kochani, żeby zawsze było zajebiście, a nie rano kurwa wstać i biadolić, że to mnie boli, tu mnie jebie, bo też kiedyś tak robiłem i to jeszcze bolało bardziej. <laughs> Nie narzekać, nie nastękać. No, tu właśnie z tego kurwa był pokaz, kochani, tych ogni, co wysyłałem. Nie wiem, czy oglądaliście, czy nie. Ale no kurwa Sylwester, nie? Ach, chce się żyć, kochani, nie? Chce się żyć. Powiem wam, że tu nieruchomości wcale nie są drogie. Wczoraj oglądałem. To są po pięćset, czterysta pięćdziesiąt tysięcy euro, sześćset tysięcy euro. No to wiecie, no jak Polak zaraz sobie przeliczył, o kurwa, razy cztery dwadzieścia, to wychodzi dwa miliony. Dobrze, ale przelicz też, że tu inne są zarobki, także tańsze są nieruchomości niż w Polsce, rozumiesz to? Także tańsze są nieruchomości niż w Polsce, dlatego że jak tu zarabiasz, nie wiem, powiedzmy dwa i pół kafla i kupisz sobie nieruchomość za pięćset tysięcy, to pomyśl sobie, że pracujesz trzy razy na mieszkanie, czy nie nieruchomość, trzy, cztery razy krócej, kurwa, niż w Polsce, nie? Bo w Polsce dzisiaj dom musisz przynajmniej wybudować, wiem, bo no, nie będę mówił co jak, ale dom, wybudowanie domu kosztuje dzisiaj ponad milion złotych. Jak masz, kurwa, kupić działkę, działka kosztuje dwieście trzysta koła, w zależności od punktu. E, jak chcesz kupić gdzieś, nie wiem, w Zielonej Górze, w dobrym miejscu dwie trzy stówy musisz wywalić. W Zgorzelcu dwie trzy stówy. Mówię po stronie oczywiście Polski, żeby to była jasność. Także tu wcale nie jest, powiem wam, że drogo, nie? Wczoraj patrzyłem, to czterysta pięćdziesiąt, czterysta trzydzieści, sześćset tysięcy euro. To jest tak w Polsce sześćset tysięcy złotych. To są bardzo dobre ceny. No, ale co, no nie będę tu przedłużał makaronu na uszy. Kochani, dobrego dzionka, dobrego tygodnia. Żeby mi tam kurwa po prostu pozytywnie było. Bo jak nie będzie pozytywne, to jak tam kurwa do was wjadę, nakopię do dupy. <laughs> Kurwa, dobra, nie straszę was, bo jeszcze mi ktoś zarzuty prokuratorskie postawi, jak fajfusy, kurwa. Takie gówniarze, kurwa, jebane.
Wiecie, o co chodzi. I potem musieli, kurwa, odszczekać swoje. Odszczekać, kurwa, przepraszać.